Jest klimat i, i żeby się nic nie zmieniło. Jeżeli to tylko na lepsze, ale nie wiem, co tam można ulepszyć.
Na razie i tak się tu nic nie dzieje, ale plany od lat są ambitne.
Liczymy na to, że uzyskamy atrakcyjną, funkcjonalną przestrzeń, ale przestrzeń, która nie zatraci swojego tego charakteru, tego genius loci.
Przebudowa płyty Starego Rynku wciąż jest jednak przesuwana. Jesienią ruszyły opóźnione ze względu na prośbę restauratorów badania archeologiczne miejsc, w których będą kopane cysterny nawadniające przyszłą rynkową zieleń. W grudniu urzędnicy ogłosili w końcu przetarg na zasadnicze prace, ale procedura wciąż była wydłużana. Za tydzień mają otworzyć koperty z ofertami firm budowlanych.
Składane zapytania ze strony oferentów i ponieważ było ich bardzo wiele, nasza spółka miejska, która prowadzi tę inwestycję, postanowiła wydłużyć czas na składanie ofert. Co najważniejsze też, czy ten przetarg zostanie rozstrzygnięty pozytywnie, czy też będzie, jak to czasami przy innych przetargach w ostatnim okresie zwłaszcza, walka wykonawców o ten kontrakt przed Izbą Odwoławczą, a nawet przed sądem.
Urzędnicy obiecywali rozpoczęcie robót jesienią tego roku. Plan zakłada, że zwycięzca przetargu na zaprojektowanie prac oraz uzyskanie niezbędnych pozwoleń będzie miał dwieście siedemdziesiąt dni, czyli dziewięć miesięcy licząc od podpisania umowy. Restauratorzy z rynku już obawiają się, że rozpoczęcia prac w tym roku nie będzie.
Co mogłoby z kolei spowodować to, że przez dwa sezony, czyli sezon dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy, ogródki wtedy na Starym Rynku byłyby nieczynne. Chcę zwrócić uwagę na fakt, że jeżeli doszłoby do takiej sytuacji, to po półrocznym praktycznie niefunkcjonowaniu restauracji i po bardzo krótkim okresie, y, ogródkowym, który w tym roku przypuszczalnie będzie, no większość restauracji po prostu nie będzie miała, y, możliwości przeżyć.
Władze miasta zapewniają, że przez cały czas prowadzenia prac będzie dostęp do lokali gastronomicznych. Chcą też pomóc restauratorom w jeszcze jeden sposób.
W dwudziestym drugim roku będziemy chcieli dla restauratorów stworzyć specjalną strefę gastronomiczną na Placu Wolności. Jeśli będą chętni, a wiemy, że są, że mogli tam również eksponować swoje produkty, swoje potrawy i również dzięki temu zapraszać klientów do ogródków specjalnie tam stworzonych.
Zastępca prezydenta podkreśla, że według planu największe obciążenie pracami na rynku będzie towarzyszyło restauratorom w przyszłorocznym sezonie, a prace mają się zakończyć na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Właśnie do tego czasu miasto musi też wykorzystać przyznaną mu unijną dotację w kwocie dwudziestu trzech milionów złotych, chyba że miastu na rękę pójdzie marszałek województwa.
Aby w tych jeszcze możliwościach czasowych, które dają przepisy unijne, móc wydłużyć nam czas realizacji tego projektu. I myślę, że to będą okoliczności, które będą uprawniały go do tego, żeby taką decyzję podjąć.
Cała inwestycja ma kosztować pięćdziesiąt trzy miliony złotych. Przy ratuszu czy miejskiej wadze wykonana zostanie opaska z kamieni polnych wydobytych z placu Kolegiackiego. W pozostałej części rynku i na ulicach odchodzących do pierwszych przecznic powstanie nowa nawierzchnia. Dotychczasowy bruk zostanie przeniesiony tylko do środkowej części placu. Przebudowę przejdzie również pasaż przy Galerii Arsenał, pojawią się nowe elementy małej architektury oraz niewielkie drzewa. Krzysztof Czub, Puls Dnia.